1 sierpnia 1944 roku wybuchło Powstanie Warszawskie. Największy taki zryw niepodległościowy na świecie. Żołnierze Armii Krajowej i cywile przez 63 dni walczyli z niemieckim okupantem. 63 dni chwały. Specjalnie w 80. rocznicę wybuchu Powstania Warszawskiego. Godzina W, dzień po dniu, tylko w Polonia FM. Czyta dla Was Karol Kamil Peruta. 27 września, około godziny 8 rano, na Mokotowie rozpoczyna się silne natarcie niemieckie. Resztki oddziałów AK bronią się jeszcze w rejonie Bałuckiego, Wiktorskiej i Belgijskiej. Po przeanalizowaniu sytuacji strona polska wysyła parlamentariuszy celem rozmowy w sprawie ewakuacji ludności cywilnej i rannych oraz ustalenia warunków kapitulacji dzielnicy. Generał von dem Bach zapewnia parlamentariuszy, że powstańcy będą traktowani zgodnie z postanowieniami konwencji genewskiej. Mimo tych obietnic, na ulicy Dworkowej nieprzyjaciel morduje około 120 osób. Są to głównie powstańcy, którzy nie zdołali dotrzeć kanałami do Śródmieścia i zawrócili na Mokotów. Około południa Mokotów kapituluje. Generał Antoni Chruściel, pseudonim Monter, nakazuje podpułkownikowi Józefowi Rokickiemu, pseudonim Karol, natychmiastowy powrót ze Śródmieścia na Mokotów. W nocy z 27 na 28 Karol wyrusza z powrotem na Mokotów. Przejście kanałami okazuje się niemożliwe. Około godziny 16 w Śródmieściu, na środku Alei Jerozolimskich, w okolicy placu Starynkiewicza, spotykają się polscy i niemieccy parlamentariusze. Drugie spotkanie następuje około godziny 17:30. Polscy parlamentariusze udają się w głąb pozycji niemieckich. Niemcy rozpoczynają przygotowania od blisko tygodnia operację Spadająca Gwiazda, której celem jest likwidacja grupy Kampinos. Oddziały z Kampinosu koncentrują się w rejonie Roztoki. Późną nocą opuszczają puszczę. Cześć i chwała bohaterom. Z karty kalendarza Muzeum Powstania Warszawskiego czytał Karol Kamil Peruta dla Polonia FM.